Dobry Ben i zły Ben.
Zły Benie, gdzie jesteś? Szukam cię po całym domu, a ciebie nie ma. Może zajrzę w łazience i zobaczę, czy go tam nie ma. No nie, nie ma go w łazience. A może jest w kuchni? Zobaczę tam. No ja nie mogę. W kuchni też go nie ma. Chyba próbuje zagrać ze mną w chowanego. To może sprawdzę, czy on jest na dworze. Pójdę tam. No dobra, zły Benie. Ja nie żartuję. Natychmiast mi się pokaż, bo inaczej. Zły Benie, co ty wyprawiasz? Dlaczego stoisz sam na dworze naszego domu i to w deszczu? Możesz się przeziębić za to.
Bo tak lubię. A teraz zostaw mnie i wracaj do siebie, dobry klonie.
Po pierwsze, może ciut grzeczniej, dobrze. A po drugie, nie mogę cię zostawić w spokoju w takim ulewie. Będziesz cały mokry i przeziębiony.
No i co z tego? Mogę stać na tym deszczu, o ile mam ochotę. Czy możesz teraz łaskawie mi zejść z oczu? Chcę mieć spokój.
Nie będę tego powtarzał, dobry Benie. Natychmiast wyjdź z tej ulewy i wracaj do domu.
Jeszcze raz mi tak każesz, to zimną wodą z pistoletu cię ochlapię. A teraz wracaj do domu i daj mi wreszcie święty spokój.
Dobra, dobra, już idę. Nie groź mi, ale nie miej do mnie pretensji, że cię nie ostrzegałem. No nareszcie jesteś, zły Benie. Martwiłem się, że już nie wrócisz. O nie, wiedziałem, że tak to się stanie.
O co ci chodzi? Nic się ze mną nie stało. Jestem cały i zdrowy.
No chyba nie, zły Benie, popatrz tylko na siebie. Jesteś cały przemoczony. I w dodatku złapałeś przeziębienie. Mówiłem ci, że nie możesz stać sam w deszczu, no ale mnie nie posłuchałeś.
Wiem, dobry klonie. Bardzo przepraszam, że cię nie posłuchałem i groziłem ci moim pistoletem na wodę. To, co zrobiłem, to było głupie.
Przeprosiny przyjęte. A teraz idź do sypialni, przebierz się w inne ciuchy i idź do łóżka. Zrobię ci coś ciepłego do jedzenia.
Dobrze, obiecuję, że to się nie powtórzy.
No mam taką nadzieję.